Witam, witam i o zdrowie pytam. Witajcie, to znowu ja, MCkox. A dzisiaj będziemy znowu łupać Minecrafta. Choć na razie tu nic innego nie ma, ale cóż. Mamy... No, wygląda na to, że mamy dzień. Kopalnia jest, wszystko ładnie, pięknie. W skrzynce mamy kilo i 5 pochodni i drewniany mieczyk. To można tylko zejść na dół. Lubię umierać. Naprzód. Dobra, chodź. Węgla brać czy nie brać? O to jest pytanie. Biorę. Węgiel to rzecz, która przydaje się zawsze, wszędzie, o każdej porze. I ogólnie jest fajny, kozacki, czarny pro i w ogóle i kamienny. Dobra. Dobra, pamiętam w miarę tą jaskinię. Tutaj były te śmieszne bugi. I ogólnie skończyliśmy w tym miejscu, w którym słychać zombiaka i szkieleta. Nie lubię szkieletów. Spierdzia! Wypad! Nie lubię cię. Masz brzydki pysk. Na górze jest coś. Coś land. Ja pierdziu. Ta jaskinia to taka trochę jakby... Powiem to tak. Jakby spadła tu bomba atomowa. I zrobiła dziurę. Tych wszystkich rozgałęzień. Ale żelazo już jest. To miło. Dobra, dobrze, pięknie, ładnie mamy. Szybko, dobra, co teraz? Jedna pochodnia, 0 patyków i duża dziura w ziemi. To nie może się skończyć dobrze. Ej, what? Skąd? What is this to tu robić? Dobra. Dobra, mamy żelazo idealnie na jeden węgielek. Żeby przepalić. Mam właśnie trochę kobla, żeby zbudować narzędzia. Zaraz znowu się zrypię. Ja tu muszę jakąś barykadę postawić, bo ja tu będę umierać. Owca jaskiniowa najwyraźniej uciekła na wolność.
I nie ma. Dobra. Zobaczmy, co my tu mamy. 50 kobla. Jeden węgielek. O, to ja już tu mam żelazo i trochę węgla, ładnie. Dobra, żelazo na razie zostawię. Zbudujemy trochę pochodni, jeśli pochodnie da się zbudować. I nie pozostaje nam nic innego, jak na głodnego ruszyć z powrotem w świat. A raczej pod świat. Nie, ja tu na pewno zaraz spadnę i umrę i tyle z tego wszystkiego będzie. I w ogóle dostanę zawału serca. Tak, tak, tak. Trzy dirty. Raz, dwa, trzy. I'm up, maybe I'm up. Dobra. Dobra, sorry. A teraz idziemy na dół. Na dół, na dół, na dół! Jezu. To był o jeden spadek za dużo. Naprawdę. Dobra. Spróbujemy się... Tutaj gdzieś jest miejsce, w którym mógłbym się wkopać. Może tutaj? Nie! Wypad! Snajper! Snajper na godzinie 6. Bez zbroi. Bez jedzenia. Z 4 serduszkami. Ja stąd spadam. Snajper! Snipers! Snipers! Dlaczego one są takie mądre? Ja nie lubię mądrych szkieletów. Snipers! Nie. Postanowione. Zamiast iść w dół na polowanie, na złoża mineralne, pieprz od rzeczy, to weźmiemy mieczyk i pójdziemy na powierzchnię, na polowanie na jedzenie. Ale najpierw pójdę spać. Jest noc. No cioto, jest noc. No dobra, jest późny wieczór i co z tego? No. No nareszcie. Idziemy dalej. Dobra. Mam wrażenie, że w dżungli dużo nie znajdę, więc... A nawet jak coś znajdę, to będzie problem z tym czymś. Więc no, imsaki na razie mi nie są potrzebne, ale później będziemy pisać w książkach, to może jakiś pamiętnik napisę lub co.
Na razie popłynę. Popłynę boso, popłynę boso, popłynę boso. Ale ładnie to wygląda na tym MC-paczerze, czy jak to tam było. Dobra, tak czy jak muszę iść coś zjeść, bo do jaskini w takim stanie nie pójdę. No pójdę bym poszedł, ale bym długo nie poszedł. Pójdę boso, pójdę boso, pójdę boso. Na szczęście moja postać jest duchem, to jej gwóźdź w nogę nie wpadnie. Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Kwiatuszki, kwiatuszki, więcej wody. Zaraz się zgubię. Żadnych mobów, które można spokojnie spożywać do alkoholu. Gdyby to był jakiś, gdyby tamten zombie dałby mi zgniłe mięso, to bym był szczęśliwy, ale tak to nawet wtedy mógłbym zjeść gówno, teraz nawet gówno nie mogę zjeść. Ech, gdzie ten jakieś... No na pewno, jak wtedy szukałem jaskiń, to nie było nigdzie. Wszędzie jakieś świnie, krowy, kozy, gówna. A teraz jak szukam jaskiń, jak szukam zwierząt, to jaskinie są wszędzie, ale zwierząt nie ma nigdzie. Mogą zabić te wszystkie mobki, kurna. Ja pierniczę. No pies, na pewno. Co jeszcze? Może portal do Endu uaktywniony na środku. No cześć piesek. No nareszcie. Lak, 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 lak. Generating the world. No jest normalne. Ale są krowy. A tak. Jest jakieś jedzenie. Jak potem nie będę miał z czego krów rozmnażać, to mam to gdzieś. Ważne, że teraz będę miał co jeść. Kurczę, ale ja teraz rymuję. Normalnie freestyle events. To? Co nas nie zabije, to nas wzmocni, a węgiel nas chyba nie uśmierci. Jeść go nie zamierzam. Jestem zdesperowany, ale nie przesadzajmy. O, żelazo. Teraz to żelazo jest wszędzie. Ja nie narzekam. Nigdy nie miałem go, żeby zrobić zbroi w dawnym Minecrafcie. Teraz jest go od nasrania i nawet jak robię zbroję, to nigdy nie jest mi żal.
Węgiel też. Węgiel też się zawsze przyda. Teraz mógłbym wracać. Bo nie mam ochotę się zgubić. O, jeszcze jedna krówka, to miło. O, jaka ładnie, jak ładnie. Czapeczkę sobie zrobię aż. Aż se zrobię czapeczkę. Biegnę, biegnę, bo chcę, biegnę, bo creeper goni mnie. Czy jest diament, czy nie? Biegnę, bo wciąż mi się żyć chce, a tu wciąż creeper goni mnie. Ej, ty też się nie uratujesz. Nie ma bata. Nie lubię was. Znaczy was lubię, ale jestem głodny. No te świnie, kurczę, Jeb jest, nie wiem, Jeb czy Notch, czy kto tam je robi, to spierdzielił, bo teraz to w ogóle pork chopów nie dają. Jak to możliwe? Pork chop, przecież pork chop w Minecrafcie, no przecież jak to możliwe, żeby świnie pork chopów nie dawały? Przecież Minecraft kojarzy się z dwiema rzeczami, z diamentem i z pork chopem. Pork chop, pork chop, pork chop, pork chop, pork chop! No bo cię zacznę układać kilofem i wtedy już nie będziesz taka śmieć. No. O, pork chop dała. Dum, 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 dum. Kurczę, świnie pouciekały wszystkie w pizdu, a tam była ta. Była tam, no, krowa, ale ja już nie mam miecza, a kilofa mi się nie chce tracić. Trochę tego żarła mamy. Jak go usmażymy, to nam na trochę prowiantu starczy. Teraz pójdziemy tędy. I o, zbugowana woda. I tam już mamy dżunglę, o dżunglę, tak? No to tam gdzieś w pobliżu powinien być mój domek. Płynę. Pamiętam wielkie drzewo, to chyba gdzieś tam. Chyba że to nie było wielkie drzewo, tylko po prostu poczwórne drzewo, to może gdzieś tam. No tam zaraz, zresztą zaraz się znajdzie, jestem dobrym mistrzem. Myśmy musieli na tym zakończyć, ale tym razem powinny odcinki być częściej, bo się zmobilizowałem. Ale na tym chyba to zakończę, bo mój czas nagrywania póki co jest ostro zlimitowany. No dobra, co my tu mamy? Trochę żelaza. Hech. Ten węgiel, co ja tu znalazłem, to wezmę jako przepalanie. Wezmę kobla. Zrobię sobie drugi piec, bo akurat pieców to nigdy nam za wiele.
I w tym wezmę z połowę tego węgla. Daj smażyć sobie bewsztyki. Sobie czapeczkę. To wszystko tutaj podkładam, bo to gówno, po gówno mi jest to potrzebne. Drewno się kończy. Jakbym to pseudopalmę na zewnątrz ściął, to bym na brak drewna nie narzekał, ale takie to gówno zetnę. Zresztą zajmiemy się tym w następnym odcinku. Zaraz będzie koniec. Dobra, no to raz. Szybko. Raz, dwa, trzy. I mieczyk. Dwa mieczyki. Dobra, a teraz moja postać zakłada słitaczną czapeczkę wojownika i się z wami żegna. Narka. Siema.